Różnica jest ogromna, teraz jest wszystko ok, mogę normalnie oddychać. Dziękuję wszystkim tutaj lekarzom z Zabrza, rehabilitantom, wszystkim pielęgniarkom, całemu personelowi za tą drugą szansę. I teraz całkiem jest inne życie, normalnie oddycham. Wiadomo, tam jeszcze jakieś problemy są drobne, ale wszystko idzie do przodu i pewnie niedługo może też wyjdę do domu.
Pan Jakub to 300. pacjent zabrzeńskiego ośrodka, u którego wykonano przeszczep płuc. Pierwszy przeszczep u pana Jakuba odbył się w 2019 roku. Teraz potrzebna była retransplantacja, bo choroba, na którą cierpi, mukowiscydoza, okazała się mocnym zawodnikiem.
Jak mnie kwalifikowali, to jeszcze byłem w takim stanie, że no wszystko robiłem sam jeszcze w miarę. No ale okazało się, że czekałem 3 lata na pierwszy przeszczep, no i wtedy w czasie tych 3 lat wszystko się jakby posypało.
Jeszcze tydzień temu przed, dziś już po przeszczepie jest pan Piotr.
Już się mało co ruszałem na tym, no bo się dusiłem bez przerwy. I przyjechałem tu do Zabrza na 3 dni. Porobili mi takie badania wstępne jakieś tam i dostałem później wiadomość, że jest zielone światło.
Jest pan tydzień czasu po przeszczepie. Jak się pan czuje?
Rewelacja, to <laughs> nie ma porównania. Bo ja tak jak mówię z panem tu, z Łukaszem, wczoraj byliśmy na zewnątrz, na spacerze, to ja mu nie wiedziałem gdzie, no i byliśmy na tym. I mówię, przedtem taki odcinek jak ten, jakbym ja szedł przed zabiegiem, to mówię, to dosyć, że z tlenem już cały czas chodziłem, to mówię, to na pewno bym nie przeszedł.
Że to zawsze jest olbrzymia satysfakcja. Satysfakcja wynikająca z tego, że to jest praca zespołowa i naprawdę około kilkudziesięciu osób przyczyniło się do tego, że pacjent, który jeszcze do niedawna właściwie spędzał całe życie w łóżku podłączony do koncentratora lub tam innego wspomagania oddychania, dzisiaj może cieszyć się życiem i co tutaj zasługuje na uwagę, to fakt, że to w tak krótkim czasie od zabiegu. W Polsce po to, żeby zaopatrzyć populację, wydaje się, że powinniśmy wykonywać około 250-300 przeszczepień rocznie, wszystkie ośrodki w sumie. Tych przeszczepień wykonuje się między 100 a 150 w ostatnich latach, więc tak połowę mniej niż powinniśmy. Wydaje się, że jeszcze ta ilość jest niedoszacowana, to znaczy te potrzeby są większe.
300 pacjentów, a 600 płuc. Jest to ogromna ilość, zwłaszcza w tak krótkim czasie. Więc jest to dynamika faktycznie, którą możemy porównać do rozwoju najlepszych ośrodków na świecie, od których zresztą się uczyliśmy, bo był to i Hanower, i Toronto, i Nowy Jork, i Leuven w Belgii. Także faktycznie uczyliśmy się od tych dobrych ośrodków i dodatkowo wzbogacaliśmy cały czas wiedzę własnymi wynikami, własnymi przemyśleniami i doświadczeniami. No, jest to naprawdę bardzo duży powód do dumy dla nas, jako dla zespołu, że zaczynając 7 lat temu nawet nie mogliśmy sobie wyobrazić, że tak będzie. Wydawałoby się, że to ktoś opowiada nam bajkę.
Gdyby powiedział, że po tylu latach przeszczepimy tyle płuc, a jednak ta bajka stała się prawdą.
Prawdą, dzięki której pacjenci po przeszczepie mogą snuć plany na przyszłość i realizować to, co do tej pory, za sprawą choroby, pozostawało poza ich zasięgiem.
Teraz będę nadrabiał stracony czas.
Czyli wycieczka rowerowa w pierwszej kolejności.
Tak.
Pewnie dużo sportu, praca, jakieś wycieczki może gdzieś, nie wiem, wylecę gdzieś na Madagaskar i tyle. Żeby się wygrzać po tej pogodzie, co teraz pada ciągle.